Myślisz, że to może być trudne?
Czarni za rzeką, a w mieście ani żołnierza.
Witajcie, panie Wiedźminie.
Widziałem ogłoszenie, powiedzmy, że jestem zainteresowany zleceniem.
A, to pięknie, cudownie. Jestem Brean Hodge i to ja zamieściłem ogłoszenie.
Potrzebuję jak najwięcej szczegółów.
Oczywiście, oczywiście. Cóż, na skutek serii niefortunnych zdarzeń wszedłem w posiadanie połaci lasu pod Wyrąb. Tuż pod Novigradem, z dala od traktów, ale blisko portu. Nic tylko wynająć drwali i liczyć pieniądze.
Pytałem o szczegóły związane z potworem, nie z twoimi interesami.
Ależ to się bezpośrednio wiąże. Wynająłem kilku krasnoludów, a ci twierdzili, że w lesie straszy. Myślałem, że robić im się nie chce, ale jak pewnego razu poszli do lasu, to jeden tylko wrócił. Powiada, że jakieś leśne licho ich napadło.
Porozmawiajmy o zapłacie. To ile proponujesz, to stanowczo za mało.
No dobrze. Powiedzmy, że na takie pieniądze się zgadzam.
Biorę to zlecenie.
Gdzie jest ten drwal, co przeżył?
Pewnie kręci się po okolicy. Ostatnio go widziałem, jak przepijał wypłatę. Powiada, że musi uczcić śmierć kompanów.
Na dupie też masz siwę?
A gdzie wam tak śpieszno?
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Jednego wypiłem. Witaj, wędrowcy. Pierdolniesz kielicha za spokój moich zmarłych druhów. Takich kurwa sponiewierało, a ja nawet nie wiem, co to było. Nie wiem, komu wygrażać.
Rozmawiałem z niejakim Breanem Hodge'em. Opowiedział mi o śmierci twoich kamratów.
Tłumaczyliśmy kutasowi, że w lesie coś się zalęgło, ale nie chciał wierzyć.
Wynajął mnie do wytropienia leśnego potwora, który napadł na drwali.
Tak? W takim razie odszczekuję, co żem powiedział. Dobry z niego chłop, chociaż niziołek.
Co pamiętasz z tego napadu?
Wracamy ci z lasu, obładowani drewnem jak stare wałachy, a tu jak coś kurwa nie zawyje. Coś jakby basior. Bierzemy nogi za pas, ale koło od wozu się zaklinowało.
Magnus Richter powiada, żebym biegł do chaty po kuszę. No to biegnę. Wracam ci ja do lasu, a tam istna kurwa jadka. Nawet nie rozpoznałem, który gdzie leży.
Dzięki, bardzo mi pomogłeś.
Zapierdol to świństwo.
Dla tej imprezki, co ją sobie hierarcha zgotował, to wszystko. Najlepsze fisteki, dzięki z całego miasta, rodzinka
Dalej.
Chata drwali Hotrza. Powinienem poszukać miejsca, gdzie zginęli. Głębokie kolejny. Tu musiał stać wóz drwali. Potem pojechali tą drogą, pewnie w stronę wycinki.
To twój zły dzień.
No dalej.
Tu doszło do walki. Krasnoludy i coś dużego. Jeden z krasnoludów odszedł w tę stronę. Korzenie przygniotły krasnoluda do ziemi, tak że się udusił. Krasnolud ma głęboką ranę na plecach. Wykrwawił się. Zarysował pazurami skałę. Musiał być rozwścieczony i silny. Wszystkie ślady wskazują na leszego. Młody osobnik pewnie niedawno pojawił się w tym lesie. Muszę znaleźć jego totem. Kruki służą leszym. Powinny być przy totemie. Zatańczmy. To nie ptaki leszego. Fałszywy trop.
Wygląda na to, że to tylko zwykłe kruki. Nie ma śladu totemu. To nie ptaki Leszego. Fałszywy trop.
A oto i totem Leszego. Jak go zniszczę, zdenerwuje się i wyjdzie z nory.
Kończmy to. No, ile mam czekać?
Kurwa rzecz. Nie prowokuj.
To nie robota w taki deszcz.
Hej, chcesz zakutasić?
Witajcie, panie Wiedźminie.
Zabiłem leszego, który napadł na drwali.
A, to wspaniale, cudownie. Co prawda będę musiał znaleźć nowych drwali, ale chętnych do pracy nie brakuje. A nie przyjdzie tu jaki nowy leszy?
Zawsze może się zdarzyć. Wtedy będziesz musiał poszukać Wiedźmina.
A, no tak, no tak. Oczywiście zapłata ci się należy, bo ja nie z takich, co to nie płacą za dobrą pracę.
Bywaj.
Zaraza!
Ubij jeszcze jedno monstrum, a zostaniesz honorowym obywatelem Novigradu.
Hej, przystojniaczku!
Byle wszystko szybko załatwić, te wojska za rzeką mnie niepokoją.